Dzisiaj, słuchajcie, jest bardzo ważny odcinek, bo przejdziemy sobie przez szereg bardzo ważnych tutaj indykatorów, o których chciałbym wam powiedzieć. Powiemy sobie też o likwidacjach, powiemy sobie też o tym, że już nawet Biały Dom jest tutaj świadom tego, że tutaj ten Silvergate Bank ma problemy. O tym też mówiłem w poprzednim odcinku. Już nawet Biały Dom, sam Biden wie, że mają problemy. Powiemy sobie też o tym, słuchajcie, że tutaj Bitcoin faktycznie coraz więcej pojawia się artykułów, że tutaj Bitcoin powinien spaść pod level dwudziestu tysięcy dolarów. Jak się stanie, o tym sobie też tutaj powiemy w dzisiejszym odcinku, co tutaj ja bym spekulował. Oraz też Ethereum, jego volume profile tak zwane, też sobie powiemy, co to jest, spadło o dziewięćdziesiąt procent już od marca dwa tysiące dwudziestego roku. Co to jest ten profil volume, jak to może wpływać tutaj na rynek kryptowalut, o tym sobie tutaj wszystkim powiemy. Ja jestem Łukasz i tutaj zapraszam Was na fajny odcinek. I od paru dni, słuchajcie, trwa konkurs, żeby w nim wziąć udział, a do wygrania jest dwa razy po pięćset złotych. Trzeba ten kanał zasubskrybować, trzeba dać lajka oraz napisać komentarz pod tym filmem. Być może właśnie napisz tutaj, co sądzisz o tej sytuacji. Oraz już jak jeszcze nie śledzisz mnie na Twitterze, gdzie pojawiają się codzienne tutaj takie fajne wątki yy, odnośnie kryptowalut, takie mądre rolki, z których też możesz wziąć faktycznie dużo nauki dla ciebie. Na przykład wczoraj była rolka o tym, yy, jaki jest najgorzej interpretowany wskaźnik na świecie kryptowalut T P S-u i go ładnie opisałem. Na to mi schodzi naprawdę dużo czasu, yy, a myślę, że to jest naprawdę takie rzetelne mm, źródło też wiedzy dla ciebie, także jeżeli chcesz tutaj być na bieżąco, to tutaj możesz mnie zaobserwować, Lukas Podłoga Michalek. Jeszcze jedna ważna rzecz, słuchaj, tu są te nasze trady, które wykonaliśmy na arenie tradingu i do których ty również możesz mieć dostęp za darmo. I jak widzisz, naprawdę ja tutaj nic naprawdę nie usuwaliśmy, tutaj nie zmienialiśmy, to są naprawdę legitne trady, które również to ty do nich możesz mieć dostęp za darmo. I przykładowo, jeżeli byś się do każdego z nich stosował, to na odcinku od stycznia poprzez luty do początku tak naprawdę marca, jeżeli byś w każdym z nich dawał tysiąc dolarów, to zarobiłbyś koniec końców jedenaście tysięcy dolarów na plus. Są naprawdę bardzo fajne wyniki. I to są właśnie wyniki tego naszego Majka, który jest, który tam wygrał ten taki turniej i był jako top dwa na świecie w konkursie O K E X-owym. To są tutaj te jego wyniki, on naprawdę bardzo tutaj dobrze spekuluje na tych altcoinach. I będąc tak, z mojego linku na ByBit, czyli po prostu tutaj w opisie klikasz ten link, pierwsze sto osób również tutaj otrzyma nagrodę trzydzieści dolarów, tu jeszcze troszkę tych miejsc zostało. Otworzy Ci się ta strona, tutaj wpisujesz swój e-mail, hasło i tutaj zostajesz jakby, masz nowe konto jakby już pode mną, co uprawnia Cię do tej sekcji V I P na Discordzie, żeby za darmo właśnie korzystać z tych sygnałów tradera, jak tutaj też zresztą Ci piszę, tak? Czyli że takie benefity specjalnie ode mnie masz, że pierwsze sto osób otrzyma taki comiesięczny airdrop trzydzieści dolarów, darmowy dostęp do sekcji V I P na Discordzie z takimi naprawdę no, profesjonalnymi sygnałami tego naszego tradera oraz z dostępem do mnóstwa płatnych normalnie narzędzi też darmowo. Tutaj masz te wszystkie, wiesz, te sygnały, które były. Co jeszcze, to bardzo ważne, otrzymasz też dożywotni cashback dziesięcioprocentowy z tych twoich prowizji z powrotem na twoje konto.
To wygląda tak, że tutaj, słuchaj, jeżeli tradujesz, tak, to po co masz tą prowizję oddawać tam giełdzie, skoro oni mogą ci zrobić cashback, tylko po prostu u mnie jest taka możliwość, po prostu wywalczyłem, że tak powiem, prawie, że tutaj jest tym Bybitem. I tak tutaj to się kształtuje, tak? Na początku przy mniejszych kwotach masz tam osiem przecinek trzy trzy procent, potem już przy większym wolumenie masz ten cashback coraz większy. No to jest po prostu fajne. Yy, na razie tak jest tylko u mnie. Masz ten tutaj bonus do trzydziestu tysięcy dolarów oraz też comiesięczne atrakcyjne turnieje i nagrody na darmowym serwerze Discord. To też tutaj Cię obowiązuje, jeżeli jesteś pode mną. Te turnieje są w zakładce zasady i konkurencje. W tym miesiącu od marca to jest dwieście pięćdziesiąt dolarów U S D T, dostęp do grupy dla zaawansowanych oraz neon bitcoinowy, on tam jest warty z osiemset złotych, taki naprawdę fajny neon. I tutaj właśnie macie w zakładce V I P sygnały i strategie. Tutaj te, y, trady Mike'a, które on sobie wykonuje, które możemy naśladować, które naprawdę są bardzo fajne, tak? Także zrób sobie tutaj te konto faktycznie ode mnie, klik-, kliknij w opisie ten link, to, to, to ci naprawdę bardziej opłaci, nawet z takiego samolubnego punktu widzenia, po prostu ze mną otrzymujesz dużo więcej bonusów niż tam sobie sam założysz konto na giełdzie ByBit po prostu sam od siebie. Także myślę, że to ci się i tak dużo bardziej tutaj opłaca, bo po prostu masz dużo więcej niż normalnie byś miał. Tutaj wpisz swój e-mail, hasło, albo też się zarejestruj za pomocą, e, Apple'a, tak, Apple'a, Google'a, e, przez numer telefonu też możesz. Klikasz tutaj ten przycisk i jesteś już potem zarejestrowany i to cię uprawnia tutaj, żeby takiego, tego faktycznie V I P-a tutaj na tym serwerze dostać, ale okej, już słuchajcie, lecimy dalej z tematem. Więc na pierwszy plan faktycznie weźmy sobie tutaj sytuację związaną z tym Silvergate'em. To jest ciągle taki, powiedzmy, temat, e, który ciągle trwa. No i co tutaj faktycznie ten Biały Dom mówi, tak? No bo Biały Dom, jak tutaj widzicie, jest świadomy sytuacji Silvergate'a, tak tutaj mówi rzeczniczka Białego Domu. I powiedziała ona też, że nie będzie konty-, komentować konkretnie całego Silvergate'a, ale Biały Dom będzie aktywnie y, monitorował sytuację z po prostu tym kryptobankiem. Administracja Bidena jest ona również świadoma sytuacji w Silvergate i będzie nadal monitorować doniesienia na temat kłopotliwego banku w miarę tutaj rozwoju sytuacji według tutaj właśnie rzecznika Białego Domu. I przemawiając tak na takim swoim krótkim przemówieniu prasowym szóstego marca, czyli wczoraj, sekretarz prasowy Karine Jean-Pierre powiedział, że tutaj Biały Dom zauważył także, Silvergate zaznaczył kolejną dużą firmę kryptowalutową, która doświadczyła, tak w nawiasie, znaczących problemów, tak, experience significant issues w ostatnich miesiącach, ale odmówił on przejścia do dalszych jakby szczegółów na temat firmy. No i w ostatnich tygodniach regulatorzy bankowi wydali wytyczne dotyczące tego, jak banki powinny chronić się przed ryzykiem związanym z kryptowalutami i powiedziała ona też, że to sam prezydent, który wielokrotnie wzywał kongres do podjęcia działań w celu ochrony codziennych Amerykanów, takich, wiecie, tych zwykłych, przed ryzykiem stwarzanym przez aktywa cyfrowe i nadal ten prezydent będzie to robił. Nie będziemy wypowiadać się na temat tej konkretnej firmy, tak jak tutaj nie wypowiadaliśmy się na temat innych tam konkretnych firm kryptowalutowych, ale będziemy nadal te tutaj doniesienia monitorować. I Silvergate, znany jako po prostu taki kryptowalutowy bank, był takim kluczowym partnerem bankowym dla wielu dużych firm i projektów krypto. Także ta tutaj, słuchajcie, niepewność, tak, dotycząca wypłacalności banku zaczęła się rozprzestrzeniać na początku marca, po tym jak tutaj Silvergate opuścił swoje złożenie tego rocznego raportu dziesięć K o dwa tygodnie. Ten raport jest takim prawnie wymaganym dokumentem, który tam zapewnia taki kompleksowy przegląd działalności i kondycji finansowej firmy. Nie coś chyba jak P I T tutaj w Polsce. No ciekawe tutaj się faktycznie ta sytuacja mianuje. Jestem naprawdę ciekaw, jak tutaj ona się rozwinie. No zobaczymy tak naprawdę, tak? Zobaczymy, jaki to będzie miało dalszy wpływ na rynek. Sam tutaj jestem ciekaw. Kolejna, słuchajcie, bardzo ważna sprawa to to, że dzisiaj, dzisiaj siódmego marca o godzinie w Stanach dziesiątej rano, a w Polsce to będzie bodajże siedemnasta, przemawia dzisiaj Powell do Senatu i po prostu dzisiaj znowu pewnie jakieś tam koło tej godziny naszej polskiej siedemnastej będą jakieś tam większe wahania na rynku. Zobaczymy, jak tutaj to będzie wyglądało. Zresztą sobie zobaczmy teraz jakieś takie najbliższe likwidacje na powiedzmy Kingfisherze. Zawsze to jest tak zazwyczaj, że jak ten Powell przemawia, to po prostu wycinają i górę, i dół tych takich najbardziej shortujących, co nie, czy tam najbardziej longujących, tam te dźwignie razy powiedzmy dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, one tutaj mogą być w niebezpieczeństwie. Jak sobie spojrzymy, to patrzcie, takich tych faktycznie likwidacji bliskich, tak, i u góry, i u dołu jest bardzo dużo. One tutaj się nagromadziły z tego powodu, że od kilku dni tak naprawdę te ruchy na, runk, na rynku są bardzo, bardzo znikome. Tu widzimy góra, dół, góra, dół, góra, dół, tak. I po prostu zobaczymy, jak tutaj to będzie. No ja na pewno na waszym miejscu nie grałbym na żadnej dużej dźwigni, bo tak jak mówiłem, może urwać rączki zarówno po jednej stronie, jak i po prawej. Także pamiętajcie, dzisiaj godzina siedemnasta, wtorek, będzie tutaj też przemówienie Powella i tutaj naprawdę na to na waszym miejscu bym uważał. Również, słuchajcie, ważne, ważny news jest taki, że tutaj y, profil volume od Ethereum spadł o dziewięćdziesiąt procent od marca dwa tysiące dwudziestego roku. I teraz co to w ogóle jest? Ten wskaźnik jakby powiedzmy pokazuje taką aktywność handlową w przekroju cenowym. Tutaj ten niebieski wskaźnik wskazuje na taki wolumen kupna, a żółty, czyli tutaj te żółte, na wolumen sprzedaży, tak? I w marcu dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy tam rynek osiągnął po prostu tam swoje dno, tutaj ten profil wolumenu na Ethereum na wykresie tygodniowym pokazał około stu sześćdziesięciu milionów transakcji Ethereum w zakresie cenowym tam od osiemdziesięciu pięciu dolarów tam do dwustu siedemdziesięciu, wtedy było takie, no to już pewnie nie wierzycie, bo on chodził po tak mało Ethereum. I w tym czasie też wolumen sprzedaży był większy niż wolumen kupna o około cztery miliony E T H. Jednak tutaj pomimo tego, że tutaj ten wolumen kupna, tak, E T H odzyskał po tym, jak cena E T H przebiła się powyżej dwustu siedemdziesięciu dolarów, to w szczególności pomiędzy lipcem dwa tysiące dwudziestego a listopadem ten profil wolumenu Ethereum wskazywał około sześćdziesiąt cztery przecinek dwadzieścia pięć miliona transakcji E T H w zakresie od dwustu siedemdziesięciu do czterystu pięćdziesięciu.
z wolumenem kupna przekraczającym wolumen sprzedaży o prawie jeden milion E T H. No i co jest tu jeszcze bardziej niepokojące, to to, że rosnące wolumeny sprzedaży podczas tego obecnego odbicia E T H, tutaj na przykład ta czerwona linia, tak, która jest tutaj zaznaczona na wykresie dziennym poniżej, jest tak zwana, powiedzmy, punktem kontroli, bądź też P O C, która jakby reprezentuje taki mm, obszar, tak, z największą liczbą otwartych pozycji handlowych. Wskazuje to wolumen netto osiem przecinek dwadzieścia jeden miliona E T H o wartości tam około bardzo dużej. Być może faktycznie do niego, do niego możemy się tutaj zbliżyć. To trzeba tam po prostu sytuację tutaj obserwować, ale to też jest taki ważny news z punktu tego widzenia. Teraz wiecie, zbliża się ten news z Sz-, z Szanghajem. E, tam dużo newsów, jeżeli chodzi o E T H, się zbliża. No tą cenę, jeżeli chodzi tutaj o Ethereum, trzeba bacznie, bacznie tutaj monitorować. Jeżeli chodzi o Bitcoina, to coraz tutaj więcej artykułów mówi o tym, że możemy zauważyć spadek aż tutaj do dziewiętnastu osiemnastu tysięcy dolarów. Tutaj też według Hyblocka na tym poziomie też są tutaj duże likwidacje aż do poziomu, nie wiem, tam osiemnastu tysięcy ośmiuset. Ja bym obstawiał, że tutaj tak nisko możemy może nie spaść. Tutaj do tych dwudziestu jeden się szykuje na spadek, owszem, szykuje się na spadek, ale może nie aż tak duży. Aczkolwiek trzeba tu też mieć na uwadze, że faktycznie mm, to jest prawda. Tutaj na tym poziomie również jest dużo likwidacji. I tutaj oni pokazali faktycznie short-termowy M V R V, e, wskaźnik, mm, czyli po prostu market wskaźnik taki on- on-chainowy, który bada, który mierzy stosunek, tak, kapitalizacji Bitcoina do średniej ceny nabycia jakby go w łańcuchu bloków i jest takim jednym z, no, powiedzmy sobie, z podstawowych, takich najczęściej wykorzystywanych, tak, przez analityków danych on-chain. I pozwala on określić taką dewiację ceny, tej ceny spot od tej ceny realized value. No i tutaj widzimy faktycznie, że ten wskaźnik jakby no przyciąga, tak, żeby tutaj jeszcze do tych dziewiętnastu tysięcy trzystu faktycznie, żeby tu jeszcze mm, podejść. Czy tutaj podejdziemy, zobaczymy. Wydaje mi się, że tak spadniemy. Tutaj te moje pozycje na Telegramie, jak sami widzicie na tej mojej darmowej grupce, są na razie zamknięte. Czekam na dalsze spadki. No i po prostu zobaczymy, jak będzie. A teraz słuchajcie, przejdźmy żwawnie do wskaźników, które dzisiaj dla Was naszykowałem. Na pierwszy strzał pójdzie zwykła Moving Average pięćdziesiąt na wykresie miesięcznym. Pokazywałem ją już parę odcinków temu yy, i mówiłem tak, że jesteśmy teraz na bardzo tutaj faktycznie ważnym poziomie, yy, bo byliśmy wtedy tutaj, tak, i mieliśmy wybór, że albo pójdziemy w górę i tutaj odbijemy się od niej, niż pójdziemy w górę, tam zacznie się bull market, albo jeszcze nie tak szybko i faktycznie się od niej odbijemy. No, stało się tak, że faktycznie tutaj od niej się odbiliśmy i aktualnie idziemy w dół, być może właśnie, żeby tutaj te likwidacje na tych poziomach, o których mówiłem, zdobyć. Kolejnym tutaj fajnym wskaźnikiem, który dla Was sam naszykowałem, jest Slow Buy and Sell i on tutaj pokazuje, za jaką część portfolio powinniśmy kupować bitcoina oraz sprzedawać go na każdym poszczególnym jakby części, części rynku i czy ile tam ten bitcoin kosztuje. No i faktycznie, gdy były te takie nasze największe dołki, powinniśmy go sobie kupić tam za trzydzieści procent, aczkolwiek teraz mimo wszystko, mimo że teraz ludzie mówią, że no faktycznie tam były te mega duże wzrosty takie, tak w ostatnim czasie, i tak w dalszym ciągu jest to powiedzmy dobry okres na kupno bitcoina, tutaj pomiędzy dwadzieścia procent portfolio a dziesięć procent możemy sobie go kupić i w dalszym ciągu tą cenę uśredniać, tak? To na pewno nie są jakieś tam poziomy, które sygnalizowałyby nam to, że trzeba tego bitcoina się pozbyć i go sprzedawać, także spokojnie jakby w dłuższym terminie i tak to jest w dalszym ciągu dobry po prostu moment na kupno bitcoina. Idąc dalej, słuchajcie, to i taki fajne, fajne coś dla Was naszykowałem według teorii Smart Money. Widzicie, fajnie tutaj to wygląda i się też fajnie sprawdzało. Góra aż do jedynki, potem odbicie i taka korekta tutaj i znowu, tak? Z kolejnym każdym cyklem to jest od aż dwa tysiące czternastego roku i to faktycznie się fajnie bardzo sprawdza. I tak też to było w tym cyklu, tak? Że faktycznie ta nasza górka była w okolicach sześćdziesięciu tysięcy dolarów, tam chyba podbiliśmy pod sześćdziesiąt dziewięć, tak, tysięcy dolarów i spadliśmy, było zero na około siedemnastu tysięcy dolarów, spadliśmy nieco niżej do piętnastu i pół. Teraz faktycznie jest to takie, powiedzmy, odbicie. Korektę temu wyglądało to tak, że odbijaliśmy mniej więcej do tego poziomu Fibonacciego zero kropka osiemnaście do zero kropka siedem osiem sześć. Jeżeli tak się znowu stanie w kolejnych miesiącach, a tak bym być może wyczuwał, to chociaż czekajcie chwilkę, no to byłoby trzydzieści tutaj siedem tysięcy dolarów. Yy, bo wiecie, o co mi chodzi, tak? Chodzi mi o to, że tutaj ten taki mój trójkącik, tam ten żółty, który tam sygnalizuje to, że faktycznie w, w ciągu tam najbliższych miesięcy może iść duża pompka w górę. Faktycznie on tutaj faktycznie świeci się w tej świecy marcowej, więc teraz takie odbicie powiedzmy do tej zero kropka sześćset osiemnaście nie byłoby głupie. Myślę, że jednak troszkę mniej, tak? Ale co ja tam sobie mogę myśleć? No faktycznie widzimy, że tutaj dosyć fajnie tutaj to zostało opisane. No nic, zobaczymy, to i tak są świece miesięczne. Chciałem tu po prostu z wami się tym podzielić. Również, tak, to co pisałem, to jest to, że ciągle jesteśmy w takim martwym zonie pomiędzy jedną emą a drugą emą i tak naprawdę teraz to jest taki, takie pole, gdzie no ja sam tutaj nie gram na żadnej dźwigni, jakby nie wykonuję żadnych tra-, trade'ów, bo po prostu no jest to zbyt niebezpieczne. Dzisiaj też jest to przemówienie Powella, aczkolwiek właśnie biorąc pod uwagę to, tak, to już tutaj też te likwidacje wam po-, pokazywałem, że jednak duża większość likwidacji teraz jest u dołu ekranu i wydaje mi się, że jest szansa na to, że właśnie przebijemy tutaj tą dolną emę, która była dla nas tak naprawdę od dwóch miesięcy supportem i tutaj zbierzemy te likwidacje, które tutaj się znajdują. Także tutaj faktycznie miejmy to na uwadze, że taka możliwość jest, obserwujcie, ale teraz i tak longów czy tam shortów bym na pewno nie grał. I tutaj ostatni wskaźnik, który jest fajny, to jest tutaj taka ta linia, która jak wykres jest pod nią, to wykres świeci się na zielono. Ona pokazuje po prostu to, kiedy jest warto akumulować bitcoina, tak? I na przykład pokażę Wam tutaj na przeszłości, jak to działało. To działało tak, że o, tutaj jak na przykład spadaliśmy, tutaj był ten taki spadek covidowy, tutaj przez te wszystkie dni wartało tak akumulować bitcoina, potem to się, widzicie, zwróciło nam z nawiązką. Tak samo było na bessie w dwa tysiące dziewiętnastym roku, tutaj akumulowaliśmy bitcoina, tak samo było jeszcze w latach poprzednich i tak dalej. Teraz słuchajcie, jak, jak widzimy, tutaj ciągle jest w dalszym ciągu fajny, fajny naprawdę okres, żeby tego bitcoina akumulować. Także po prostu akumulujemy, jakby nigdy chyba takiego, wiecie, dołka typowego nie trafimy, bo nie jesteśmy snajperami, aczkolwiek patrzmy po prostu może na ten rynek faktycznie tak bardziej long-termowo. Jest to ciągle bardzo dobry tutaj czas na zakupy bitcoina, także tutaj faktycznie na tym bym się skupił. Jeszcze tylko tak chciałem tutaj dopomknąć, że na tym poziomie tych osiemnastu tutaj tysięcy, gdzie są tutaj te duże lik-, likwidacje, to znajduje się tutaj golden level, tak? Od tego tam często się odbijamy, tutaj byliśmy na jego supporcie przez dłuższy czas, tutaj się od niego odbiliśmy, tak? Tutaj od tych golden leveli faktycznie dosyć często to, to jakby ma miejsce, gdzie o, tutaj też na przykład się od tego od-, odbiliśmy, tak? Tutaj sobie tańczyliśmy na tym supporcie, tu się od niego odbiliśmy, tu, tak, tutaj, tutaj. Także to też nie jest taki głupi wskaźnik. No, miejmy to na uwadze, że to może być taki nasz bardzo, bardzo silny support na tych osiemnastu tysiącach. No tu wiemy, że do tego jest jeszcze bardzo daleko. Ja sam na razie nie spekuluję, że tam możemy aż tak nis-, nis-, nisko spaść, aczkolwiek tutaj warto o tym wiedzieć i mieć to z tyłu głowy. Pamiętajcie o tym konkursie, tak? Dwa razy po pięćset złotych jest do wygrania, także jest to fajna, fajna kwota. No i też słuchajcie, tutaj ten ByBit, ym, naprawdę, no według mnie mamy dobrego super tradera, opłaca się wam po prostu na tej grupie być, a do tego uprawnia was to, że jesteście po prostu pode mną. Także zapraszam. No i co? Dzięki wam za uwagę, słuchajcie, i do następnego. Trzymajcie się, hej!